Cześć, jak bardzo jeszcze mogą urosnąć ekrany w smartfonach? Zdaje się, że Alcatel zadał sobie takie pytanie i próbował na nie odpowiedzieć, projektując największego przedstawiciela nowej serii Pixi 4. Dzisiaj w ciągu 100 sekund sprawdzimy, co warto o nim wiedzieć. Alcatel ostatnio prezentuje dużo modeli w różnych segmentach cenowych. Pixi 4 to raczej podstawowe urządzenia, natomiast zerknijmy, czym ten sprzęt się wyróżnia. Po pierwsze ekranem, ekranem, ekranem. On jest naprawdę duży. Niezależnie od tego, jakie standardy tutaj bierzemy pod uwagę, ma aż 6 cali, czyli niewiele mniej niż kompaktowe tablety. Duży wyświetlacz oznacza oczywiście, że wygodnie przegląda się filmy czy zdjęcia, strony internetowe. Taki rozmiar sprawdzi się także świetnie, gdybyście na przykład chcieli czytać książki na urządzeniu. Do tego przyda się możliwość zmiany temperatury barwowej w ustawieniach. Zniwelowanie niebieskiego światła pomoże chronić oczy. Ostrość wprawdzie mogła być lepsza, ale rozdzielczość HD w tańszym modelu jest do zaakceptowania. Po drugie, główny aparat fotograficzny urządzenia ma 8 megapikseli i mocną diodę doświetlającą. Podoba mi się także jego interfejs. Znajdziecie w nim tryb przygotowany przez firmę Polaroid, który pozwala pobawić się co nieco zdjęciami. Można tworzyć kolaże, można dodawać filtry, można także na różne sposoby poprawiać podstawowe parametry, bo edytor jest rozbudowany. Ciekawostką jest także to, że 5-megapikselowy aparat na froncie również ma diodę doświetlającą, co ciągle jest rzadkością. Po trzecie, warto wiedzieć, że podstawowe parametry urządzenia są właśnie takie, podstawowe. Procesor to czterordzeniowa jednostka Snapdragon 210, RAMu na pokładzie znajdziecie 1,5 GB i jest 16 GB pamięci wewnętrznej. To sprawdzi się, jeśli nie planujecie mocno obciążać telefonu. Na mały plus obsługa LTE i dość świeży Android 6.0. Alcatel Pixi 4 z ekranem w rozmiarze 6 cali ze względu na swoją wydajność i ze względu na swój duży rozmiar z całą pewnością nie trafi jednak we wszystkie gusta. Natomiast ja powiedziałbym, że właśnie to połączenie tych dwóch cech jest wyjątkowe i sprawia, że to urządzenie jest godne uwagi, dlatego że jest naprawdę bardzo mało tanich telefonów z tak dużym ekranem. Jeśli chcecie sprzęt kupić, zapraszam Was na stronę play.pl. Trzymajcie się, cześć!